Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. To już jeden z ostatnich XCeedów przedliftowych, pluginów przygotowanych do wydania. Dzisiaj wersja wyposażenia L w kolorze Dark Penta Metal. Zapraszam na krótki film. Kia XCEED 1.6 hybryda typu plug-in 141 koni z automatem 6DCT. Pojemność akumulatora 8,9 kWh. Wersja wyposażenia L, czyli felgi 16. Może ten samochód nie prezentuje się tak znakomicie jak wersja Business Line czy XL na 18, natomiast dzięki tym felgom mamy plus 4 km zasięgu na silniku elektrycznym. Może nie na silniku elektrycznym, a na akumulatorze, bo mamy tutaj zasięg do 59 km. Wersja wyposażenia L, czyli chromy wokół okien, przyciemniane szyby, kluczyk zbliżeniowy, felgi 16, reflektory full LED, światła przeciwmgielne przód, tył. Tak wygląda grill wersji L, plug-in hybrid. Cena cennikowa nowego XCeeda już poliftowego 149 900 zł brutto w takiej konfiguracji. Hybryda typu plug-in, czyli mamy gniazdko, tak zwany wtyczkowóz. Mamy gniazdko i możliwość doładowania akumulatora. O to chodzi w hybrydzie typu plug-in. W momencie, kiedy akumulator się rozładuje, samochód automatycznie przełącza się w tryb hybrydowy. A jeśli byłaby potrzeba lub chęć podładowania, że tak powiem, akumulatora z trybu hybrydowego do hybrydy typu plug-in, można to zrobić w trybie sport. Analogowe zegary, wielofunkcyjna kierownica, automat, półskórzana tapicerka, fotele podgrzewane, podgrzewana kierownica. Tutaj klient poprosił o założenie wielosezonowych opon. Opony letnie w workach, więc nie będziemy też zaglądać do bagażnika. Kolor Dark Penta Metal, wersja wyposażenia L. Wyświetlacz 8 cali, bez fabrycznej nawigacji, bez Kia Connect. CarPlay, Android Auto w tej konfiguracji jeszcze po kablu. Manualna regulacja wysokości fotela pasażera.
I zasięg do 59 km jazdy na prądzie. Czas ładowania poniżej 3 godzin. To jest taki pierwszy krok do elektromobilności. EV, czyli Electric Vehicle. Charge Eco Power, poziom naładowania akumulatora. Tak wyglądają zegary w wersji L. 58 km jazdy na prądzie. 54 po włączeniu klimatyzacji. Komputer pokładowy. Trochę ustawień komputera. Odpalił silnik spalinowy. Kamera. Dynamiczne linie. Dwustrefowa klimatyzacja, driver only, czyli nawiew tylko dla kierowcy. Gniazdo USB-A do ładowania urządzeń przenośnych, USB-A pod CarPlaya, pod Android Auto. Gniazdo zapalniczki, tryby jazdy, tryb hybrydowy, tryb elektryczny, tryb automatyczny. Hybryda typu plug-in, jeśli jest naładowana, to zawsze startuje z poziomu trybu elektrycznego. Ewentualnie można sobie te tryby przełączyć. Lusterko fotochromatyczne. To by było na tyle. Jeśli ktoś byłby zainteresowany jazdą testową, zapraszam. Jeśli ktoś byłby zainteresowany filmem z jazdy testowej, to również można poszukać takiego filmu na kanale. Już jeździłem pluginami. Jeśli ktoś byłby zainteresowany ofertą, zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg filmów i mojego kanału. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.